Wszechświat jest wszystkim, tylko nie cichy. Żyjemy zanurzeni w kosmicznej symfonii, kakofonii elektromagnetycznych szeptów i krzyków, które rozbrzmiewają w próżni przez miliony, a czasem miliardy lat. Odkąd skierowaliśmy nasze radioteleskopy w niebo, nauczyliśmy się rozpoznawać dźwięki tej orkiestry. Wiemy o pulsarach, kosmicznych latarniach morskich pozostawionych przez masywne, umierające gwiazdy. To zegary o niewyobrażalnej precyzji, obracające się setki razy na sekundę i przemierzające kosmos wiązkami fal radiowych. Jeśli Ziemia znajduje się na drodze tego strumienia, słyszymy rytmiczny puls, gwiezdne tykanie tak regularne, że możemy dostroić do niego nasze najlepsze zegary atomowe. Wiemy również o szybkich rozbłyskach radiowych, czyli F R B. To najbardziej enigmatyczne i gwałtowne zjawiska we wszechświecie. W ułamku milisekundy źródło oddalone o miliardy lat świetlnych może uwolnić więcej energii niż nasze Słońce w ciągu stulecia. Są jak błyski z kosmicznej kamery, tak krótkie i intensywne, że przez dekady nie byliśmy nawet pewni, czy są prawdziwe. Dziś, choć dokładne pochodzenie większości szybkich błysków pozostaje tajemnicą, podejrzewamy, że są to gwiazdy neutronowe o monstrualnych polach magnetycznych, zwane magnetarami. Nauczyliśmy się odczytywać te sygnatury. Wiemy, jak brzmi umierająca gwiazda, czarna dziura, która się odżywia, czy wirujący pulsar. Zmapowaliśmy szum tła wszechświata. Ale co, jeśli pośród tej znanej symfonii pojawi się nowa nuta? Dźwięk, który nie pasuje do żadnego znanego nam instrumentu? I dokładnie tak się stało. Wiadomość ta nie pojawiła się jako oficjalne ogłoszenie, lecz jako podziemny wstrząs w społeczności naukowej. Szept, który szybko stał się krzykiem. NASA, za pośrednictwem swojej globalnej sieci anten, Deep Space Network, rzekomo zarejestrowała impuls pochodzący z trzy I Atlas, trzeciego obiektu międzygwiezdnego, jaki kiedykolwiek wykryto w naszym Układzie Słonecznym. Problem polegał na tym, że ten impuls nie przypominał niczego, co kiedykolwiek widzieliśmy. Nie miał precyzyjnej, szybkiej regularności pulsara, ani chaotycznego, krótkiego rozbłysku F R B. Nie był to szum tła kosmosu, ani sygnatura odległego kwazara. Sygnał z trzy I Atlas był inny. Był powolny, metodyczny, był ustrukturyzowany. Astronomowie, którzy mieli dostęp do wstępnych danych, zanim zostały nagle wyłączone, opisali je jako coś organicznego, niemal biologicznego. Złożona fala radiowa, z podstrukturą, wewnętrzną modulacją, która sprawiała, że wydawała się mniej zjawiskiem naturalnym, a bardziej transmisją.
Wiadomość, że obiekt z innej gwiazdy, cichy posłaniec z międzygwiezdnej otchłani, nie tylko przelatuje obok nas, ale aktywnie emituje uporządkowany sygnał, zmieniła wszystko. Nie obserwowaliśmy już tylko egzotycznej skały kosmicznej. Stanęliśmy przed możliwością, że obiekt, który obserwowaliśmy, obserwował nas. Symfonia kosmosu, którą tak dobrze znaliśmy, nagle zyskała nowego solistę, a melodia, którą grał, napełniła nas pierwotnym lękiem. To nie pierwszy raz, kiedy dźwięk z nieba zmusił nas do zakwestionowania naszej samotności we wszechświecie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku młoda studentka Uniwersytetu Cambridge, Jocelyn Bell Burnell, analizowała dane z nowego radioteleskopu. Pośród kilometrów papieru milimetrowego zauważyła anomalię, drobinkę brudu w nagraniach. Był to sygnał pulsujący z tak idealną regularnością co jeden trzydzieści trzy sekundy, że wydawał się zbyt sztuczny, aby mógł być prawdziwy. Żaden znany obiekt naturalny nie byłby w stanie wytworzyć takiej precyzji. Zespół, kierowany przez swojego doradcę Antoniego Hewisha, potajemnie nadał sygnałowi nazwę L G M jeden, co jest akronimem od Małych Zielonych Ludzików jeden. Przez tygodnie poważnie rozważali możliwość wykrycia radiolatarni, latarni morskiej lub innej formy komunikacji pozaziemskiej cywilizacji. Sprawdzili swój sprzęt, przeanalizowali potencjalne źródła zakłóceń naziemnych, a nawet rozważali możliwość, że były to satelity szpiegowskie. Hipoteza o obcym była odrzucona, ponieważ dane nie pasowały do niczego znanego w astrofizyce. Dopiero gdy drugi, trzeci i czwarty podobny sygnał został wykryty w różnych częściach nieba, zespół doszedł do wniosku, że to nowy typ gwiazdy, którą obecnie znamy jako pulsar. Historia L G M jeden to dobitne przypomnienie, jak nauka reaguje na nieznane, z mieszanką sceptycznego rygoru i wyobraźni na tyle otwartej, by choć na chwilę rozważyć niemożliwe. Jeśli pulsary były pierwszą wielką zagadką współczesnej radioastronomii, to szybkie rozbłyski radiowe, F R B, stanowią zagadkę definiującą naszą erę. Wykryte po raz pierwszy w dwa tysiące siódmym roku, te rozbłyski energii są jednym z najbardziej zagadkowych zjawisk we wszechświecie. Wyobraź sobie całkowitą energię, jaką nasze Słońce uwalnia w ciągu całego dnia. Teraz wyobraź sobie całą tę energię uwolnioną w czasie krótszym niż mrugnięcie. Taka jest moc F R B. A najdziwniejsze jest to, że pochodzą one z galaktyk oddalonych o miliardy lat świetlnych. Podróż tej energii przez przestrzeń międzygalaktyczną mówi nam wiele o wszechświecie.
Ale samo źródło pozostaje zagadką. Dlaczego coś uwalnia tak dużo energii tak krótko i nieprzewidywalnie? Teorie są bardzo zróżnicowane. Niektórzy naukowcy wskazują na magnetary, gwiazdy neutronowe o polach magnetycznych bilion razy silniejszych niż ziemskie, które mogą doświadczać gwałtownych trzęsień gwiazd. Inne hipotezy sugerują zderzenia czarnych dziur lub gwiazd neutronowych, a nawet wibrujące struny kosmiczne. Oczywiście, najśmielszą spekulacją, której niektórzy astronomowie, tacy jak Avi Loeb z Uniwersytetu Harvarda, nie wykluczają całkowicie, jest ta, że niektóre F R B mogą mieć podłoże technologiczne. Mogą to być na przykład wiązki energii wykorzystywane do napędzania ogromnych żagli słonecznych na statkach międzygwiezdnych w innych galaktykach. Trwałość tajemnicy F R B pokazuje, że nawet pomimo całego naszego rozwoju technologicznego, wszechświat wciąż skrywa fundamentalne tajemnice, zjawiska tak ekstremalne, że przeczą one naszemu rozumieniu fizyki. Tym, co czyni impuls trzy I Atlas tak głęboko niepokojącym, nie jest jego siła, lecz struktura. Surowe dane, na krótko ujawnione przed zamknięciem, ujawniły zupełnie bezprecedensową anatomię sygnału. W przeciwieństwie do pulsara, który jest prostym, powtarzalnym impulsem energii, niczym uderzenie w bęben, sygnał Atlas był złożoną falą. Po rozbiciu na spektrogram ujawnił on wewnętrzną architekturę. Istniała główna fala nośna o niskiej częstotliwości, która wznosiła się i opadała w powolnym, celowym cyklu, niemal jak rytm oddechu lub bicia serca. Najbardziej szokującym aspektem było jednak nałożenie na falę główną wtórnych, szybszych impulsów o wyższej częstotliwości, które były modulowane. Modulacja ta nie była losowa. Podążała za wzorcami sugerującymi kodowanie informacji, podobnie jak w przypadku modulacji częstotliwości A F M lub amplitudy A M do transmisji dźwięku przez radio. W istocie nie był to chaotyczny szum. Był to sygnał uporządkowany. Eksperci od analizy sygnałów, którzy widzieli wyciek danych, doszli do przerażającej analogii. Przypominało to aktywny impuls sonarowy. Okręt podwodny nie wydaje losowego dźwięku. Emituje określony sygnał ping, a następnie nasłuchuje echa, aby zmapować otoczenie. Struktura sygnału trzy I Atlas była zgodna z impulsem zaprojektowanym do interakcji z otoczeniem, zbierania danych i skanowania. To nie był dźwięk gwiazdy, to był dźwięk narzędzia.
Tu właśnie zaczyna się prawdziwy strach. Różnica między zdarzeniem naturalnym a działaniem celowym leży u podstaw naszego pojmowania bezpieczeństwa i intencji. Uderzenie pioruna w las to zdarzenie naturalne, chaotyczne i losowe. Aktywacja sonaru na dnie oceanu to działanie celowe, przemyślane i celowe. Impuls trzy I Atlas ze swoją modulowaną strukturą i rytmem bicia serca przekracza te granice. Wszechświat, który generuje pulsary i szybkie błyski radiowe, jest majestatyczny, lecz obojętny. Nie dba o nas. Jego impulsy i rytmy są produktami ubocznymi procesów fizycznych na skalę, którą ledwo pojmujemy. Ale obiekt emitujący impuls sonarowy nie jest obojętny. Jest zainteresowany. Bada. Sugestia, że trzy I Atlas skanował nasz Układ Słoneczny, przekształciła anomalię astronomiczną w globalne zdarzenie bezpieczeństwa. Skanowanie oznacza gromadzenie informacji wywiadowczych, obserwacje, rozpoznanie. A to są działania, które poprzedzają inne działania. Nikt nie skanuje terytorium bez powodu. Czy to w celu nawigacji, identyfikacji zasobów, czy oceny zagrożenia, skanowanie ma swój cel. Świat nie przestraszył się, gdy usłyszeliśmy dziwny dźwięk z kosmosu. Świat przestraszył się, ponieważ szum miał cechy celowego pytania. A my nie mieliśmy pojęcia, jakie będzie następne pytanie, ani czy kolejna emisja w ogóle będzie pytaniem. Panika w środowisku naukowym została spotęgowana przez oficjalną reakcję. Przez dokładnie dwadzieścia siedem minut surowe dane zebrane przez stację Deep Space Network w Goldstone w Kalifornii były dostępne na publicznym serwerze przedanalizowym, z którego korzystali afiliowani astronomowie. Było to krótkie, ale wystarczające okienko czasowe. Dziesiątki badaczy z całego świata pobrało pakiet danych. Następnie nagle dostęp został przerwany. Plik zniknął, a jego miejsce zajął komunikat dane w trakcie kalibracji. Wkrótce potem wszelkie wzmianki o tym rekordzie zostały usunięte z publicznych logów D S N. Ta próba wymazania zdarzenia przerodziła ciekawość w strach. W świecie nauki dane są po to, by je udostępniać i poddawać recenzji. Nagłe utajnienie i całkowite milczenie NASA zinterpretowano nie jako standardową procedurę, lecz jako zatajenie informacji. Fora astronomiczne i bezpieczne listy e-mailowe zalała fala spekulacji. Osoby, które pobrały dane, zaczęły je potajemnie analizować, udostępniając swoje odkrycia za pośrednictwem szyfrowanych kanałów. Tuszowanie sugerowało, że implikacje sygnału były tak poważne, że władze uznały, iż opinia publiczna, a być może nawet większość społeczności naukowej, nie była na nie gotowa.
Próba uciszenia odkrycia przyniosła odwrotny skutek. Potwierdziła je. Gdyby był to jedynie błąd instrumentu lub lokalne zakłócenia, NASA wydałaby sprostowanie. Klasyfikując dane, potwierdzili autentyczność sygnału. Jego pochodzenie pochodziło z trzy I Atlas, a jego treść była głęboko niepokojąca. Wniosek stał się zarówno nieunikniony, jak i przerażający. Obiekt międzygwiezdny trzy I Atlas nie jest biernym kawałkiem skały i lodu wędrującym po kosmosie. Nie jest kosmicznym turystą. Jest aktywny. Emitując uporządkowany impuls, wykazał zdolność do działania. Wykonuje zadania, dokonuje pomiarów i oddziałuje z otoczeniem w naszym Układzie Słonecznym. To fundamentalna zmiana paradygmatu. Zawsze patrzymy w niebo, zakładając, że obiekty, które widzimy, podlegają wyłącznie grawitacji i fizyce gwiazd. Ale trzy I Atlas wykazuje zachowanie wykraczające poza bierną fizykę. Działa. A najbardziej przerażające jest to, nie mamy pojęcia o jego intencjach. Możliwości są tak ogromne jak sama przestrzeń kosmiczna. Emisja może być nieszkodliwa, prosty akt nawigacji, jak statek używający sonaru do mapowania nieznanego portu. Może to być akt komunikacji, próba ogłoszenia swojej obecności. Albo może to być coś znacznie bardziej złowrogiego. Może to być rekonesans, wstępna faza eksploracji zasobów. To może być skan zdolności obronnych, ocena naszej technologii. Przeszliśmy drogę od astronomów obserwujących skałę do mieszkańców terytorium aktywnie eksplorowanego przez nieznany byt z technologią, której ledwo jesteśmy w stanie pojąć. trzy I Atlas nie jest już przedmiotem badań. Jest aktorem, a my jesteśmy na scenie razem z nim. Prowadzi nas to do głęboko niepokojącej filozofii. Co to znaczy być naskanowanym? Ludzkość zawsze była obserwatorem. Budujemy teleskopy, by obserwować galaktyki. Wysyłamy sondy na Marsa. Kierujemy mikrofony w stronę gwiazd. To my poddajemy owady mikroskopowi. Ta dynamika definiuje nasze postrzeganie kontroli i intelektualnej wyższości. Teraz, po raz pierwszy w historii, mikroskop został obrócony. Jesteśmy okazem na szkiełku. Bycie obiektem obserwacji zaawansowanej technologii międzygwiezdnej redefiniuje nasze miejsce w kosmosie w upokarzający i przerażający sposób. Oznacza to, że nie mamy kontroli. Oznacza to, że ktoś lub coś innego definiuje warunki zaangażowania. Wszystkie nasze działania, nasza komunikacja, nasza obecność technologiczna mogą być katalogowane i analizowane przez inteligencję, która widzi nas tak, jak my widzimy życie w kropli wody. Ta zamiana ról to głęboki cios psychologiczny, poczucie planetarnej prywatności, przekonanie, że Ziemia jest naszą bezpieczną i odizolowaną domeną, wyparowały w chwili wykrycia tego impulsu.
Jesteśmy teraz interesującą anomalią, blado-niebieską kropką, która przykuła uwagę czegoś podróżującego między gwiazdami. I, jak każdy badany okaz, nie mamy wpływu na to, co obserwator zrobi dalej. I tak oto pozostaje nam ostatnie pytanie, które rozbrzmiewa echem w cichych korytarzach NASA, laboratoriach radioastronomii, a teraz w naszych umysłach. Czym był ten puls? Jaki był jego cel? Gdyby to było proste cześć, pozdrowienie od ciekawej cywilizacji, prawdopodobnie zostałoby zaprojektowane tak, aby dało się je łatwo rozszyfrować, być może w oparciu o uniwersalne stałe matematyczne, takie jak wodór. Ale tak nie było. Jego złożoność sugeruje bardziej funkcjonalne przeznaczenie. Czy było to „gdzie jestem"? Sygnał naprowadzający od zagubionego podróżnika wykorzystującego planety naszego Układu Słonecznego jako punkty nawigacyjne do rekalibracji kursu? To mniej groźna możliwość, ale wciąż demonstrująca technologię nawigacyjną, znacznie przewyższającą naszą. A może, i to właśnie ta możliwość spędza nam sen z powiek, był to dźwięk czegoś zupełnie innego? W wojnie podwodnej pierwszy ping aktywnego sonaru nie jest powitaniem. To deklaracja. To dźwięk poprzedzający wystrzelenie torpedy. Czy impuls trzy I Atlas był kosmicznym odpowiednikiem tego, dźwiękiem ładowania systemu uzbrojenia namierzającego nasz świat? Nie wiemy. A ta niepewność to nowa kondycja ludzkości. Żyjemy we wszechświecie, o którym wiedzieliśmy, że jest ogromny i obojętny, ale teraz musimy stawić czoła możliwości, że jednak nie jest obojętny i że właśnie usłyszeliśmy pierwsze słowo w rozmowie, na którą możemy nie być przygotowani.